Szanowni Państwo, co do Tuska. Pewnie, że najgorszą sprawą jest chyba to, że nie udało się nam przez te lata wyjaśnić i osądzić od odpowiedzialności za katastrofę smoleńską. Bo to jest tak naprawdę taki, taki główny, można powiedzieć, moment, w którym jak, jak, w którym jak, jak w soczewce się skupia y, cała ta polityka tamtej strony i Donalda Tuska, jego, jego rządu, Ewy Kopacz i tak dalej. Y, stała się największa tragedia po drugiej wojnie światowej, jak trzynastego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku uchwalił Sejm i Senat na łącznym, wspólnym posiedzeniu bez głosów przeciwnych. Wszyscy głosowali za tą konstatacją, za tym stwierdzeniem, że właśnie to była największa tragedia po drugiej wojnie światowej. I ona nie została wyjaśniona. Donald Tusk oddał od razu śledztwo Rosji, zaczęto niszczyć dowody w sprawie, niszczyć wrak samolotu, ogłoszono, ogłoszono kłamstwo Tatiany Anodiny, rosyjski generał. Polska to pod przywództwem no, obozu politycznego Donalda Tuska, dokładnie komisja Jerzego Millera to potwierdziła i to trzeba było wyjaśnić, to trzeba było osądzić.
Obecność prezydenta. Pokazano swoisty, można powiedzieć, festiwal siły. Przez cały dzień krążyły od, oddziały milicyjne wokół, wokół pałacu. Prezydent wyjechał, żeby się spotkać z panią Ciechanowską w Belwederze. Wykorzystano ten, te, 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 te chwilę, kilka, kilkadziesiąt minut, żeby do tego pałacu wejść i wyciągnąć brutalnie dwóch, dwóch posłów, których następnie zamknięto w więzieniu. Proszę Państwa, i trzeci obszar, w którym dokonują no, takich bezprawnych zmian, to jest prokuratura. Nie tylko prokuratura, szerzej wymiar sprawiedliwości. Najpierw pan Bodnar, skądinąd, proszę Państwa, profesor prawa i przez pięć lat rzecznik praw obywatelskich, rzecznik praw obywatelskich, najpierw wystosował pismo do, do szefów sądów, aby nie obsadzali w, w poszczególnych sprawach sędziów powołanych po roku dwa tysiące siedemnastym. To jest ponad trzy tysiące sędziów, proszę Państwa. Ich się nazywa neosędziami i w związku z tym jakby sugeruje, że albo powinni przejść jakąś dodatkową weryfikację, albo też, też trzeba ich usunąć z zawodu. To są, to są młodzi ludzie, bo to są ludzie po aplikacjach, którzy zostali najpierw przez Krajową Radę Sądownictwa nominowani, a później przez prezydenta powołani do, właśnie do, do, do sądownictwa. Później właśnie dokonał tej zmiany w Prokuraturze Krajowej, choć no, jak byk napisane jest w ustawie, że można to tylko zrobić za zgodą prezydenta, za pisemną zgodą prezydenta.
Proszę Państwa, to wywołało trzęsienie ziemi. Jest oczywiście opór w Prokuraturze Krajowej. Jeden z prokuratorów to spotkanie z Bodnarem nagrał, zrobiło to furorę, gdzieś jest tam ze dwa miliony odsłoń tego filmu, kiedy ten prokurator informuje ministra: panie ministrze, pan popełnia przestępstwo właśnie. Ja chcę to pokazać opinii publicznej. Widać, że to zrobiło na nim wrażenie, no ale w związku z tym ten prokurator ma w tej chwili postępowanie dyscyplinarne, że ośmielił się powiedzieć ministrowi, że ten popełnia przestępstwo, odwołując niezgodnie z prawem prokuratora krajowego.
Jak patrzymy na zamach na media publiczne, byliśmy, bywaliśmy na tych dyżurach poselskich, na interwencjach poselskich, w telewizji, w innych mediach, w radiu, w Polskiej Agencji Prasowej, to przecież to przypominało naprawdę atmosferę z tamtego czasu, sprzed trzydziestu paru lat. Przypominało właśnie tamte, tamte działania. Siłowe wejście silnych ludzi do mediów publicznych, bezprawne, bez y, zastosowania reguł demokracji. W demokracji rządzi się ustawami, a tutaj nastąpiło po prostu wejście, polityczne, brutalne wejście do mediów publicznych i zainstalowanie swojej władzy. To samo teraz się dzieje w prokuraturze. Jest zapowiedź, że to samo będzie miało miejsce w innych państwowych instytucjach. Musimy się temu przeciwstawić, musimy się mocno mobilizować, żeby to bezprawie, jakie się wiąże z rządami koalicji trzynastego grudnia Donalda Tuska, nie, nie poszło dalej. Oni mieli pełne usta haseł o demokracji, o konstytucji, a na każdym kroku łamią praworządność, łamią, atakują podstawy demokracji i dzisiaj już tą konstytucją nie wymachują tak, jak wymachiwali, prawda? Już schowali ją, bo już jest niewygodne. Nam zarzucano to, że my łamiemy konstytucję. Nie robiliśmy niczego takiego. Nasze rządy były rządami z poszanowaniem peł-, w pełni i może nie, nie jedni by się mogli od nas uczyć reguł demokracji. Ale niestety przez swoje media, przez oddziaływanie, zaczadzanie umysłu doprowadzono do tego, że, nie, że wielu Polaków wierzyło im. No teraz myślę, że otwierają powoli oczy, ale niestety powoli. Trzeba zrobić wszystko, żeby prawda o tych rządach i zagrożeniach jak najszybciej dotarła do jak największej części społeczeństwa. Jest z tym kłopot, bo media publiczne zostały opanowane przez nich. Dzisiaj praktycznie mamy, to się otworzy jakąś stację telewizyjną, to mamy T V N albo, albo ala T V N. No z tym, z czymś takim mamy do czynienia. Ale proszę Państwa, jak będziemy razem, jak będziemy się mobilizować, jak będziemy ze sobą rozmawiać, przekonywać innych, pokazywać prawdę, to zwyciężymy. Zwyciężymy?
Bardzo Państwu dziękujemy za taką.